W rajdowych mistrzostwach świata pozostajemy na szutrowych OS-ach na południu Europy. Przed nami rajd Sardynii. Na odcinku testowym najszybsi byli Esapekka Lappi z Janne Fermem. Cała ekipa Hyundai Motorsport może mieć się za faworytów. W ostatnich 5 edycjach załogi koreańskiej marki wygrywali na Sardynii aż czterokrotnie. Lepszego wyniku niż w Portugalii oczekują Elfyn Evans i Scott Martin. Podczas shakedownu nie szaleli, co przełożyło się na najwolniejszy czas wśród załóg Rally 1.
Left of a racing
Swój szalony plan walki o mistrzostwo kontynuuje Sebastien Ogier, pilotowany przez Vincenta Landais. Francuzi nie jadą wszystkich rund cyklu, ale wciąż mają realne szanse na przestrzeni całego roku.
100 mètres. 100 mètres, droite 130 plus plus, mi-court corde, 130 plus plus, mi-court corde. Pour 100 mètres derrière, à gauche, 150 mètres, un léger ciel déleste sur un
Parem flat.
Obecnie na drugiej pozycji w klasyfikacji generalnej są Ott Tanak i Martin Järveoja. Estończycy wygrali na Sardynii w 2017 roku w barwach M-Sportu, no ale o powtórkę będzie im bardzo ciężko.
Ülikitsas, vasak 4 üle nurga, 70. Parem 4, 70. Vasak flat.
Przed Tanakiem na OS w piątek wyjeżdżać będą Kalle Rovanperä z Jonne Halttunenem. Urzędujący mistrz świata wprost mówi, że nie pasują mu te odcinki specjalne, na odkurzanie trasy nie poprawia sytuacji. W WRC2 zobaczymy aż trzy polskie załogi: Kajetana Kajetanowicza i Macieja Szczepaniaka, Miko Marczyka z Szymonem Gospodarczykiem oraz Daniela Kvista i Kamila Hellera. Wszystkie odcinki specjalne Rajdu Sardynii zobaczycie na żywo w Motowizji. Serdecznie zapraszamy.